Dzień dobry, wita się z Państwem Maciej Iwiński, a to jest program Loża Mędrców. Dzisiejsza tematyka naszego odcinka jest bardzo wyjątkowa. Dlaczego? Wystarczy powiedzieć, że została wybrana jednym z patronatów 2021 roku. W tym roku obchodzić będziemy 230. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Ustawa rządowa, bo tak ją nazywano, była drugim na świecie i pierwszym w Europie aktem prawnym, który regulował organizację władz państwowych, prawa i obowiązki obywateli. Konstytucja była najważniejszym dziełem Sejmu Wielkiego. 3 maja 1791 roku udowodniliśmy Europie i światu, że jesteśmy narodem postępowym, który pragnie żyć w nowoczesnym i tolerancyjnym państwie. Proszę Państwa, oto uczestnicy naszego dzisiejszego odcinka. Nasi eksperci przybliżą nam znaczenie uchwalenia Konstytucji 3 maja dla historii Polski i świata, związane z nią daty, wydarzenia oraz osoby. Każdy z naszych gości udzieli odpowiedzi na trzy pytania. A zatem zaczynajmy. Pytanie pierwsze do pani Eweliny. Dlaczego Sejm, który uchwalił Konstytucję, przeszedł do historii jako wielki?
Sejm, który obradował w latach 1788-1792, miał tak naprawdę dwie nazwy. Pierwsza z nich, czyli Sejm Czteroletni, wiąże się z czasem, przez który trwał, czyli 4 lata. Natomiast określenie Sejm Wielki, co ważne, podwojona liczba posłów, obradowała przez dwie kadencje. Możliwe to było jedynie dzięki temu, że ten Sejm został skonfederowany, czyli było zakazane użycia liberum veto.
Gdzie uchwalono Konstytucję 3 maja? Proszę o odpowiedź panią Magdalenę.
Konstytucję uchwalono na Zamku Królewskim w Warszawie w sali senatorskiej.
Panie Szymonie, właściwie kto i jak długo pracował nad tekstem ustawy rządowej?
Konstytucję uchwaliła grupa posłów ze stronnictw patriotycznego oraz dworskiego. Stąd hasło „Król z narodem, naród z królem”. Praca nad tekstem konstytucji trwała od grudnia 1790 roku aż do 3 maja, do świtu 3 maja 1791 roku. Twórcami konstytucji byli król Stanisław August Poniatowski, jego sekretarz Scipione Piattoli, Hugo Kołłątaj oraz Ignacy Potocki.
Jaki ustrój polityczny wprowadzała Konstytucja 3 maja i czym różnił się od poprzedniego? Pani Magdo?
Ustawa ta wprowadzała ustrój monarchii konstytucyjnej. Polegał on na wzmocnieniu władzy królewskiej.
Ilu posłów zgodnie z konstytucją liczył Sejm, a ilu senatorów Senat, czyli władza ustanawiająca nowe prawa? Bardzo proszę o odpowiedź pana Szymona.
Sejm składał się z 228 posłów, z czego 204 pochodziło z wyborów na sejmikach ziemskich oraz 24 było przedstawicielami miast królewskich. W skład Senatu wchodziło z kolei 132 senatorów, którzy swoją funkcję pełnili dożywotnio.
Ilu ministerstw liczyła Straż Praw i kto ich mianował? Pani Ewelina, proszę o odpowiedź.
Straż Praw składała się z 5 ministerstw: wojska, edukacji, skarbu, dyplomacji oraz spraw wewnętrznych. Każdego z ministrów mianował król, natomiast każdy z ministrów mianowany przez króla odpowiadał przed Sejmem.
Bardzo proszę o odpowiedź panią Marię do pytania, jakie wady ustroju zlikwidowała Konstytucja 3 maja?
Po pierwsze, zniesiono wolną elekcję i wprowadzono monarchię dziedziczną. Ustalono, że po śmierci Stanisława Augusta Poniatowskiego tron przejmie dynastia saska Wettinów, a dokładniej wnuk Augusta III, Fryderyk August. Następnie konstytucja zlikwidowała liberum veto. Odtąd uchwały Sejmu podejmowano większością głosów. I po trzecie, w konstytucji wprowadzono również zakaz organizowania w państwie konfederacji.
A co z prawami dla pozostałych grup? Czy konstytucja wprowadzała równe prawa dla wszystkich grup społecznych?
Niestety, ale nie. Najbardziej nadal uprzywilejowaną grupą była szlachta, chociaż należy zauważyć, że ich prawa zostały znacznie ograniczone poprzez konstytucję. Taką nowością, którą wprowadziła ustawa zasadnicza, były nowe prawa dla mieszczan miast królewskich, czyli takich miast, które leżały na terenach należących do króla. I takimi najważniejszymi prawami było uczestniczenie w obradach Sejmu jako obserwatorzy, zdobywanie oficerskich stopni oraz kupowanie ziemi za terenami miast.
Pani Katarzyno, a co z chłopami? Czy oni również otrzymali swoje prawa?
Niestety, nie zniesiono ani pańszczyzny, ani poddaństwa. Jednak według konstytucji chłopi trafili pod opiekę rządu i zapowiedziano dla nich reformy w przyszłości.
Pani Mario, właściwie kiedy weszła w życie konstytucja i jak długo obowiązywała?
Konstytucja stała się aktem prawnym powszechnie obowiązującym 5 maja 1791 roku. Na ten dzień zaplanowano wznowienie obrad drugiej kadencji Sejmu Wielkiego po przerwie wielkanocnej. Z obawy na reakcję posłów stronnictwa konserwatywnego przełożono uchwałę nad ustawą rządową na dzień 3 maja.
Czyli można rzec, że konstytucję uchwalono nielegalnie?
Tak rzeczywiście było. Konstytucję uchwaliła grupa 182 posłów reprezentujących środowisko patriotyczne i dworskie. Jeśli chodzi o czas obowiązywania konstytucji, to ustawa rządowa obowiązywała tylko 14 miesięcy i jej postanowienia nie zostały wdrożone w życie.
Pani Magdaleno, w jakim języku powstał tekst konstytucji i gdzie jest przechowywany oryginał?
Tekst konstytucji powstał w języku polskim. Obecnie oryginał znajduje się w Archiwum Głównym Akt Dawnych w Warszawie.
Często zadajemy sobie pytanie, czy Konstytucja 3 maja była ratunkiem, czy też upadkiem Rzeczpospolitej Szlacheckiej. Jak interpretować to pytanie? Czy rzeczywiście moglibyśmy uniknąć drugiego i trzeciego rozbioru, gdyby konstytucji nie uchwalono? Bardzo proszę o odpowiedź pana Szymona.
Przede wszystkim ustawa rządowa uchwalona została, aby nie dopuścić do rozpadu Rzeczpospolitej. Należy również pamiętać, że konstytucja zapoczątkowała ogromny proces reform w kraju. Zgodnie z intencją jej twórców, zapisy konstytucji miały być nowelizowane co 25 lat. Drugiemu i trzeciemu rozbiorowi Polski niestety nie udało się zapobiec i było to nieuniknione. Można by jedynie odwlec to wydarzenie nieco w czasie.
Na obrazie Jana Matejki artysta w centrum wydarzeń umieścił postać, która w ręku trzyma tekst konstytucji. Jest to marszałek Sejmu Stanisław Małachowski. Dlaczego nie król? Poproszę o opinię panią Katarzynę.
Matejko namalował obraz w 100. rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja. Wiedział on, że król w konsekwencji przystąpił do targowicy, przez co w pewnym sensie zdradził on dzieło Sejmu Wielkiego.
Pytanie do wszystkich gości. Jakie jest znaczenie Konstytucji 3 maja?
Ustawa zasadnicza stanowiła nowoczesny dokument, w którym zawarto główne poglądy polskiego oświecenia.
Konstytucja była pierwszą taką ustawą w Europie, a drugą na świecie, zaraz po amerykańskiej.
Ustawa rządowa dowiodła samym Polakom, że potrafią przezwyciężyć zadawnione wady naszego rządu.
Był to milowy krok w uzdrowieniu ustroju państwa. Rzeczpospolita została pozbawiona wad, które doprowadzały ją do anarchii.
Po upadku Polski stała się inspiracją dla wielu patriotów walczących o wolność kraju, a trzeci dzień uchwalenia po odzyskaniu niepodległości stał się świętem państwowym.
Teraz bardzo proszę, aby każdy z ekspertów odpowiedział na podane pytanie. Którego z twórców Konstytucji powinniśmy zapamiętać najbardziej?
Ja uważam, że powinniśmy zapamiętać Hugo Kołłątaja, który zabiegał o powstanie ustawy nowoczesnej.
A ja sądzę, że postępowy zapis konstytucji zawdzięczamy Ignacemu Potockiemu, który reprezentował lewicowe skrzydło stronnictwa patriotycznego.
Jednakże nic nie powstałoby, gdyby nie świadoma decyzja króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, który doskonale zdawał sobie sprawę z potrzeby przeprowadzenia reform w Rzeczpospolitej i za wszelką cenę chciał uniknąć rozpadu i upadku państwa.
Moim zdaniem należy również pamiętać o Scipione Piattoli. Był on sekretarzem króla, zapisywał on treści ustawy.
Należy również pamiętać o Stanisławie Małachowskim, marszałku Sejmu Wielkiego, który nadzorował uchwałę tego Sejmu.
Bardzo dziękuję za wszystkie odpowiedzi. Proszę Państwa, to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Mamy nadzieję, że poszerzyliśmy wiedzę widzów na temat jakże ważnego wydarzenia w historii naszego kraju, czyli aktu uchwalenia Konstytucji 3 maja. Bardzo dziękuję naszym gościom, Katarzynie Ciećwierz, Marii Kępińskiej, Szymonowi Szymańskiemu, Ewelinie Szymańskiej oraz Magdalenie Kucharskiej. A także dziękujemy naszym widzom.